Dzień dobry, witam Was dzisiaj z dżungli, gdzie w tej bitwie będę miał robić fragi na ciężkich czołgach do zadania dziennego, a dość nietypowo jak dla siebie jadę na środek mapy, na górkę, gdzie sobie pokampię troszkę. Z reguły tutaj staram się jechać przy punkcie C nad jeziorem, no ale że tam już się wszyscy nauczyli, że trzeba tego miejsca pilnować, to wcale nie jest łatwo się tam y, uchować na tej miejscówce, coś sensownego zrobić, dlatego zmiana decyzji i jadę po staremu na góreczkę. Stąd kiedyś też można było całkiem fajnie pograć. No i jak zwykle na tej mapie dzielimy się punktami, my bierzemy A, przeciwnicy punkt B, a walka będzie o punkt C. Tutaj już powinny być podświetlenia po prawej stronie na dojeździe do punktu i na minimapie widać przeciwników, ale na, na celowniku już ich nie widać, dlatego obracam wieżę i zaczynam strzelać do czerwonych, którzy od punktu B będą jechali do naszego kapa. Załapała się Pantera, wcześniej był Tygrys, no i tutaj M cztery A jeden, pierwsze obrażenia. Jest zielone, a M cztery nie ma. Na dole pod górką już widać jednego chętnego, który podjeżdża sobie do nas. No i przy punkcie B następne dwa czołgi, Tygrys H jeden, obok niego jeszcze jeden Tygrys i ten, ci przeciwnicy niestety dla mnie są już dobrze schowani. Znaleźć odpowiednie dobre podświetlenie będzie trudno, więc wygląda na to, że tutaj gra się skończyła. Zjeżdżam z górki, niech sobie kolega w Panterze próbuje, a ja jadę dołem. Między ich respami będę chciał sobie jeszcze coś pograć. Podświetlony Ostwind, ale to podświetlenie słabiutkie. Ostwind jest za górką, nie ma tam żadnej dziury, więc strzelać do niego się nie da. Za to po lewej stronie na dojeździe pod górę na środku jest podświetlona V K trzydzieści zero dwa i szczęśliwie dla mnie ustawiona bokiem, także ten frag będzie bardzo łatwy.
Pokazało się, yy, pokazała się pelotka na respie. W sumie jest ich chyba aż trzy. Po co im tyle pelotek? No nie wiem, pewnie mają takie zadania strzelania pelotkami, no to niech sobie robią. Za to jak widać po mojej lewej jest cała masa potencjalnych fragów. Podświetlone M pięćdziesiąt jeden, obok niego jest I S dwa. M pięćdziesiąt jeden dostał w lufę. Przez chwilę będzie z nim spokój. Za to po mojej prawej, a teraz przede mną wyjechała V K trzydzieści zero dwa. W tym momencie więcej koło mnie przeciwników nie widać, więc wracam do M pięćdziesiąt jeden. Tym razem już podświetlony kadłub, zrobiony frag. Cały czas nie ma tych ciężkich czołgów, no ale strzela się do tego, co jest. A że wydaje mi się, że czerwoni za chwilę dostaną wścieklizny, więc wjeżdżam między te wzniesienia, między te pagórki, no i tutaj będę szukał następnych szans. I wygląda na to, że któraś szansa jedzie do mnie. Od prawego respa wyjechało, wyjechały dwa pojazdy, no i jak myślałem, tak też się stało, przyjechała P Z cztery. Z tej odległości raczej ten strzał powinien wejść, ale okazuje się, że P Z odbiła tygrysa. Skontowany wyjechałem do niej. Przyjechało też następne M pięćdziesiąt jeden. Kolega wystawił bok, no i w ten bok dostał. Gorzej, że ja też dostałem i nie bardzo wiem skąd i od kogo. Wygląda na to, że to musiał być strzał z tyłu, rozwalony silnik, więc raczej stamtąd musiał pocisk przylecieć. I chyba to był ten I S. Dobre podświetlenie. I S trafiony. Jedzie tutaj M cztery. No ale raczej do mnie nie przyjedzie. W tym momencie mamy przejęte wszystkie punkty, a czerwoni są zamknięci na respach i nie bardzo się kwapią do tego, żeby podjąć walkę. Wcale im się nie dziwię, tam nie jest łatwo z tych respów wyjechać.
Z, za to przyjechało M pięćdziesiąt jeden do mnie. Zanim oddałem strzał, dostałem uszkodzenia, straciłem prawie wszystkich załogantów. M pięćdziesiąt jeden próbuje się we mnie wstrzelić, no a skontowany tygrys, jak widać, całkiem sporo potrafi odbić. Odzyskałem sprawność w czołgu, zniszczyłem M pięćdziesiąt jeden, jeszcze naprawy i wygląda na to, że bitwa za chwilę się skończy. Podświetlone T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Ostatnia szansa na zrobienie fraga, tylko trafienie i nic więcej się już nie wydarzy, bo bitwa w tym momencie się skończyła. Zdobyty żółty medal, zrobionych kilka fragów do zadania. Szkoda, że tylko dziesięć fragów, bo wydawało mi się, że przy tak dobrej, przy tak dobrym rozegraniu mogło być ich troszkę więcej. A z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!